Liczący siedemnaście milionów ludności Shaghai to największe miasto Chin i jedno z największych miast świata. Jest to jednocześnie finansowe, ekonomiczne i handlowe centrum całego kraju. Ta gigantyczna metropolia w pełni zasługuje na takie określenia jak Paryż Wschodu czy Perła Orientu. Miasto pełne jest przykładów europejskiej architektury. To pozostałość po wieloletnim pobycie Brytyjczyków i Francuzów. Główną ulicą i chlubą miasta jest ulica Nanking Donglu, w ostatnich latach odnowiona i zmodernizowana oraz zamieniona w deptak. Przy niej stoją szanghajskie domy towarowe, hotele, restauracje, bary.
W północno-zachodniej części miasta wznosi się świątynia nefrytowego Buddy. Jest ona jedną z niewielu buddyjskich świątyń w Shanghaju i stanowi ważny ośrodek kultu religijnego. Świątynia wzniesiona została w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim, by móc pomieścić dwa przywiezione z Birmy posągi Buddy. Największą atrakcję stanowi nefrytowy, mierzący dwa metry posąg siedzącego Buddy, postać wyrzeźbiona z jednego kawałka nefrytu, bogato zdobiona złotem i klejnotami. Niestety jest kategoryczny zakaz fotografowania i filmowania posągu. Drugi posąg to postać półleżącego Buddy. Jedną z ważniejszych atrakcji Shanghaju jest kompleks ogrodów Yuyuan. Ogrody liczą sobie ponad czterysta lat. Prawie dwadzieścia lat trwały prace nad założeniem ogrodu. Po wielu zniszczeniach na przestrzeni wieków ogrody zostały odrestaurowane i są dobrym przykładem chińskiej sztuki ogrodowej z szesnastego wieku. Starówka szanghajska utrzymywała swój typowo chiński charakter nieprzerwanie przez wiele lat. Cały teren, którego zabudowa stanowi doskonały przykład architektury okresu panowania dwóch ostatnich cesarskich dynastii Ming i Qing, pełny jest malowniczych sklepów, straganów, domów towarowych. Tutaj poczuć można prawdziwy chiński folklor. Miasto Shaghai, leżące u ujścia rzeki Jangcy nad Morzem Wschodniochińskim, do połowy dziewiętnastego wieku było małym portem rybackim. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku do Szanghaju przybyli Anglicy, Francuzi, Japończycy. Znaczna część miasta podzielona została na strefy wpływów obcych państw, które wyłączone były spod jurysdykcji Chin. Miasto przekształciło się w specjalną strefę ekonomiczną.
Na początku dwudziestego wieku port w Szanghaju stał się największym portem chińskim, a znaczną część mieszkańców stanowili obcokrajowcy. Miasto kwitło dzięki handlowi jedwabiem, herbatą i opium. Z tamtego okresu pochodzi znaczna część budowli w stylu europejskim stojących wzdłuż Bundu. Miasto to w ówczesnym czasie było miejscem największych zagranicznych inwestycji na świecie. Obecnie ogromne wieżowce nowych dzielnic, postkolonialne budynki nabrzeża i zabytkowa architektura Starego Miasta stanowią, że Szanghaj ma swój niepowtarzalny urok i specyficzną atmosferę. Szczególnie nocą, kiedy kolorowa plejada neonów oświetla szanghajskie ulice.